Cześć, witajcie. Mamy ostatni w tym roku wydawany magazyn LEGO. Tym razem jest to Lego Ninjago. Kilka dni temu był inny magazyn LEGO, Lego Chima, który był ostatnim już numerem Chimy, a my mamy Lego Ninjago numer 8, 2015 rok. I jak zwykle prezent, czyli limitowana, tym razem nie figurka, tylko taka mała kryjówka anakondowców.
Tak.
Już szybciutko otworzymy sobie zaraz. Zobaczcie, tak wygląda saszetka. Dawid już tutaj jest ze mną i bardzo się pali do tego, żeby złożyć szybciutko dla Was tą kryjówkę anakondowców. A ja Wam zrobię w tym czasie, kiedy on będzie składał zestaw, zrobimy taką małą prasóweczkę, czyli zobaczymy, co jest w naszym magazynie. Może jakieś nowe informacje w sprawie tego nowego magazynu, który zastąpi Lego Chimę, czyli Nexo Knight. Wypadają ci tam. I mamy pierwsza strona, czyli spis treści. Tu mamy, jak wygląda nasza kryjówka anakondowców. O, taki wężon jakiś tutaj pytor tu jest.
Tutaj jest to.
Dawid już wysypał, a za chwilę będzie układał.
Muszę sobie to
Układaj, układaj, synku. Mamy jak zwykle komiks i reklamę, co jest nieodzowną częścią tych magazynów, czyli dużo reklam. Mamy też tutaj jakieś takie konkursiki, że można się ścigać po torze. No i reklamy, minionki.
ominiąć.
Zobaczcie, minionki, saszetki minionków. O i plakaty. Aha, jeszcze tu jest taki konkurs polowanie na duchy i plakat J. Taki duży plakat. Dawidek, jakoś tutaj dzisiaj jesteś taki nieskoordynowany. Wszystko mi tutaj wrzucasz. Podniosłeś tam z ziemi to, co ci upadło? Moro, mistrz wiatru. Moro to jest mistrz wiatru, którego możecie też u nas na kanale zobaczyć w tych kapsułach latających. Mieliśmy Moro i nagrywaliśmy z tą kapsułą filmik. Dawidek, tutaj jak zwykle reklamy zestawów i na końcu jakieś konkursiki, czyli nic nie ma o Nexo Knight. Tylko jest jeszcze reklama Lego Chimy. Ten ostatni numer to dziwne, chyba w jakiejś początkowej fazie miał być on chyba przed tym Ninjago. A jakoś to tak wyszło, że najpierw wyszedł Lego Chima, zgodnie zresztą z zapowiedzią, a później Lego Nic tu już nie ma. Co? O, tu jest jeszcze taki mały. No, dawaj, Dawidku. Nagrywaj, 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 synku. Składaj. Dawidek coś nie może się połapać. Może tutaj... O, zobacz, tu też jest narysowane, jak to złożyć.
Ja tak chcę popatrzeć.
Musi Dawidek się tutaj troszkę wspierać, bo nie jest łatwo złożyć ten zestawik. Z tego co widzę, Dawidek się tutaj zastanawia, jak go ułożyć. Zobacz, tutaj masz taką małą instrukcję, jak to zrobić. No i mamy naszą kryjówkę. Zobaczcie, tak ona wygląda. Tu ze wszystkich stron. Mam nadzieję, że dobrze ją złożyliśmy. Kryjówka jest tutaj z taką małą wyrzutnią, katapultą. I możemy, jeśli ktoś zaatakuje naszych anakondowców, możemy się tu bronić, strzelając z takich małych klocuszków. No, jest kilka fajnych klocków, naprawdę. Myślę, że fajna do zabawy, tym bardziej, że już mamy troszkę tych zestawów, także przyda się taka mała, mała budowla, dzięki której będziemy mogli stworzyć sobie jakąś inscenizację małej bitwy. To by było na tyle. Zobaczcie, tak wygląda zestaw nasz na dziś, czyli mała kryjówka anakondowców, Lego Ninjago numer 8, 2015 rok. I to by było na tyle. Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie. Dziękujemy za wszystkie życzenia na nowy rok i my Wam też dużo zdrowia i szczęścia życzymy oczywiście. I zapraszamy na następne nasze filmiki. Dawidku, pożegnaj się ze wszystkimi i do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.